Na stojaku zamontowane mamy sygnalizatory firmy Prologic z nowej serii Firestarter. Sygnalizatory o kompaktowej budowie wyposażone w wyjście na świecące swingery. Sygnalizatory wyposażone w siedem trybów głośności plus tryb cichy. W sygnalizatorach mamy siedem tonów do wyboru, pięć stopni czułości, podświetlenie nocne, wyjście na świecący swinger lub hanger. Sygnalizatory są zasilane baterią dziewięciowoltową, bardzo mały pobór mocy, odporne na warunki atmosferyczne, nie grozi nam uszkodzenie, zalanie sygnalizatora podczas nawet najbardziej ulewnych deszczy. Zestawy składają się z trzech lub czterech sygnalizatorów. Centralka wyposażona w siedem trybów głośności plus tryb cichy. Zasilana jest baterią dziewięciowoltową. Centralka jest energooszczędna. Posiada zasięg do stu metrów. Zestaw sygnalizatorów Prologic Firestarter Pro przeznaczony jest dla początkujących karpiarzy. Funkcje, które posiada, na pewno zaspokoją oczekiwania ludzi, którzy poszukują sprzętu sprawdzonego, dobrego, w rozsądnej cenie. Serdecznie polecam sygnalizatory Prologic.